No cześć, z tej strony Weins i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj znowu jesteśmy na Minecraft Skyblock, a może raczej powinienem powiedzieć na Minecraft MultiBlock, ponieważ coś się na... A, przywitaj się do nasi desu. Tak, i teraz mogę kontynuować. A tryb Skyblock został zastąpiony trybem MultiBlock na serwerze G C dwa, który zawiera w sobie Skyblocka, Seablocka, Mineblocka naraz. Mm, podstawowa różnica jest taka, że no niestety, ale zresetowało nam wyspę. Serio, jakbym teraz chciał się teleportować na Island, to ja po prostu tej wyspy nie mam. Tak więc, no niestety trzeba będzie wszystko ogarnąć jeszcze raz, ale mam nadzieję, że to nam się uda. Dobra, tak więc jaką wyspę wybieramy? To nam się desu? Podstawowa wyspa. No to dobra, to tworzymy wyspę i widzimy się już za chwilę. Okej, jesteśmy już z powrotem na wyspie i zobaczmy. Tak, yy, wydaje się być mniejsza.
Się ona prezentuje.
A, no właśnie, ta ściana taka jakaś z tych barier bloków. A, to nie są barier bloki.
Mam jakby takie wrażenie, jakby na dole była woda.
To nie są barier bloki, to jest...
Ty też?
Zaraz sprawdzę. P V P dalej nie ma. Zaraz zobaczymy. Nie, to chyba nie jest woda. Tak, nie było... Nie zdążyłem wpisać. To nie była woda. Dobra. To nie była woda, ale było napisane, że to jest jednocześnie Skyblock, Seablock i Caveblock, więc... Więc może będzie woda potem, czy coś takiego. Zresztą zobaczymy, zobaczymy.
Może jeszcze jakieś update'y będą.
To, to. Zobaczymy, zobaczymy. Coś pisali, że chyba będą. A na początku oczywiście każdą przygodę należy zacząć od ścięcia drzewa.
Mhm.
Super.
Standardowo.
Ściszę sobie trochę grę, mam wrażenie, że jest delikatnie za głośno. Powiedzmy, że jest git. Dobra. Tak, powiedzmy, że jest ok. Po surowce zapraszamy na spawn. Witaj, życzymy miłej gry. Sklep znajdziesz na menu, to zabieram. Płotki też zabieram. Czyścimy tutaj wszystko ładnie. A farelka może zostać, to rzeczywiście, może i racja. Tutaj wyrównamy.
Muszę usunąć ten gravel, bo mi przeszkadza.
A to zabiorę. Nie wiem, myślę, że wyspę chyba możemy na tym poziomie budować, jak jest teraz, nie?
Dobra. Tak? Chyba tak. Nie ma potrzeby jej zniżyć.
To nie ma potrzeby raczej. Dobra, niech zostanie tak jak jest. A tylko mnie ciekawi jeszcze, gdzie jest środek. Środek. To w tym celu może skopię się jeszcze tutaj niżej.
Pod wyspą widzę, że mamy pajęczynkę.
Ta, coś też widziałem. Dobra.
O, diamenty.
O, diamenty, diamenty, zgadza się. Fajna sprawa. Bym chciał wpłynąć. O, właśnie. Tu jest żelazo. E, to jest miedź, tak mi się wydaje. Chyba nie będę ryzykował. Ta, to jest miedź, to jest miedź. W tej liany. To też jest miedź.
O, ładnie tu.
Ta, na razie niech to tak zostanie jak jest. E, nie widzę potrzeby za bardzo.
Kończy się na tym, że ty będziesz mieszkał na górze, a ja tu na dole.
A, no dobra, to ty... Oj, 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 oj. Wpadłem do lawy. Mało brakowało. A, zbroja. Dobra, tak lepiej. Mogę ją wcześniej założyć. Coś trzeba teraz zjeść. Jezu, jak te ziemniaki mało dają.
Tak.
A, tutaj mam pieczone w skrzynce i super. Czekaj, te wszystkie rzeczy jak siodła, siodła i tak dalej były na start i ten węgiel, czy my to dostaliśmy?
Naprawdę jadłeś. Węgiel wziąłem z Caritasu, a siodła z kitów.
A, a to może od razu teraz zobaczmy, czy czegoś na Caritasie. A, to nie był Caritas, tylko Warp Caritas, tak?
War.
Z ciekawości zajrzę. Śnieżki. Dużo śnieżek.
Dobra, nie ma na pierwszym, to jeszcze obczaję Caritas drugi, do którego nie ma teleportacyjnej komendy.
Jasne. A ja obczaję sobie, gdzie mniej więcej środek naszej wyspy. To jest tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Super. Ja nie wiem, czy jedenasty można. A, można liczyć. A więc tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dokładnie tutaj jest środek wyspy, gdzie stoi generator kobla. I teraz jak wyglądała nasza wyspa wcześniej, bo bym chciał ją właśnie obudować tak, jaka była.
Chcemy kobel.
Komenda craft jest dalej, super.
Czy
Na pewno, tak, na pewno była zrobiona z kobla. Chcemy ją dalej z kobla budować?
To co, pozbieram kobel?
Właśnie chcemy ją dalej z kobla budować, czy teraz czegoś innego?
Z jednej strony był lasek. Wiesz co? Może byśmy zrobili jeszcze raz z kobla.
A, no dobrze, w sumie taka brukowana ścieżka nie wyglądała najgorzej.
Znaczy,
To kop tego kobla, a ja chyba będę musiał na ciebie czekać, bo nie mam za bardzo co robić. Skrzynki są puste, kobla.
że chyba sam pójdziesz kopać.
Chyba tak, chyba też skoczę szybko ci pomóc. Mm, jak to było? Już nie ma warp surowca, nie? Teraz jest warp... Yy, kopalnia, kopalnia, dobra.
Kopalnia i warp drewno.
Warp yy, kowadła są. Uuu, tak to wygląda warp kopalnia. A, to od razu gdzie Caritas, nie byliśmy tutaj, dobra. To jest zwykły stone?
A wpisz sobie warp mob grinder.
A, to też.
Wszędzie jest stone.
Czekaj, poko- A, dobra. Pokopię tego stona i zaraz zobaczę tego upgradera.
Masz tam pająki, zombie, creepery i szkielety.
Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk.
Tylko jest problem, jak bijesz te moby, to ci się narzędzia zużywają.
A. Jak kopię, to się nie zużywają, nie?
Nie.
Pyk, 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 pyk. Dobra, stack mi wystarczy. Yy, jak to mówiłeś? To jest warp...
Mob grinder.
Mob Grinder.
A na mob, a na...
Uuu, jak to głośno tych mobów. A, w ten sposób.
A jak wpiszesz sobie warp zwierzęta, to będziesz wiedział, że tam się już nie są świnki, tylko kurczaki, świnki, owce i krówki. Jakby tylko nam nie zresetowało naszych postępów, to byłoby to naprawdę na bardzo duży plus.
Jak kopanie szkieletu to nie jest jakoś super ciekawe zajęcie. I zdecydowanie jest to głośne zajęcie. Więc może już sobie daruję. To jest to trochę bezcelowe. Jak będzie potrzeba, to potem przyjdę. Creepery jakieś niebieskie, ale to super. Tu znowu szkielet. Tu jakiś znowu szkielet. A tu pająki jeszcze w dodatku. Tu to co, nic nie ma? To jest jeden szkielet. A tam głośno strasznie. Dobra. Wracamy na wyspę i jak już ma... A, to już tu jesteś, tak? No proszę. Slash craft. I robimy...
Ktoś ukradł śnieżki z Caritasu.
O, jak słodzie. A w ogóle skąd są te śnieżki? Bo u mnie to na teksturpaku to wygląda, jakby wszystko było w śniegu, ale to wyjątkowo. Dobra, mam dwa staki i teraz tak. Jaka była długość? Może pamiętasz, czy nie pamiętasz? No raczej nie. Ja sam nie pamiętam, jaka była długość. To było jakoś jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Hmm. Na razie może zróbmy coś takiego po prostu, że dobudujemy taką dokładkę z każdej strony. I chyba to właśnie było. A oszczędność, to usuniemy to. I właśnie w taki sposób to po prostu... No, na razie tak zostawię, bo nie kojarzę właśnie ile, e, ile mierzyła nasza wyspa poprzednim razem. Okej.
O mój Boże. Chodź szybko zobacz, co mam.
W ten sposób. Co masz?
Spójrz na moją główkę.
No, koronkę. Co, co, co to jest? Co? No, o!
Głowa apy!
O kurde. No proszę.
Nie będę nosił hełmu, bo będziesz...
Skąd dostałeś?
Odebrałem sobie. Wpisz menu, slash menu,
Slash me... Memo? Menu?
menu. I wejdź tam w panel głów.
No.
I może s-, ja wchodzę w zwierzęta i sobie normalnie wyjmuję główki mobów.
Ale to nic ten? Nic nie kosztuje?
Najwyraźniej nie.
No nie, ale fajne.
I mam wszystkie główki apy.
Ale fajne, nie wiedziałem o czymś takim.
Ja to już wcześniej widziałam, ale myślałam, że to jest płatne i się bałam tego brać. A teraz sobie myślę, a ciekawe ile kosztuje. Łapię, patrzę, za free.
Uuu, mamy też klony z Gwiezdnych Wojen. E, Nihachu. Nie wiem kto to niestety. zero dwa. Sharkboy. To są chyba jacyś gracze tego serwera. No tutaj na pewno mamy klony. Hmm. Ja sobie wyrzucę w sumie te główki, może jakaś mnie zainteresuje. Rośliny, zwierzęta, bloki użytkowe.
Znalazłem głowę wielbłąda.
To są ciekawe. Ciekawe, ciekawe. No teraz nie będę chyba wszystkich przeglądał.
Kapibara.
Fajne jest to, że te główki też można... Właśnie. Jako prezenter, coś takiego można to użyć, tak kładąc pod choinką. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, a to jeszcze przemyślimy sobie, do tego na spokojnie wrócimy, jak będziemy mieć pomysł, co z tym zrobić, może... A może wy będziecie mieć pomysł właśnie co... Tak, tutaj będzie mały problem z tego co widzę. Co z tymi główkami zrobić? No na pewno jestem ciekawy waszych propozycji, możecie pisać w komentarzach. Może coś, coś wymyślimy z tymi główkami. Jeszcze posprawdzam, jakie w ogóle są. Może jest coś świątecznego, jakieś bombki, czy... Ja cię kręcę. Czy coś w tym stylu. O, nie wpadła mi płytka do ekwipunku. To się... Kurczę. Nie zdarza, może za daleko stałem, czy coś?
Jabłuszko nam spadło z drzewka. Jakie ładne jabłuszko nam spadło.
Tak? To z drzewa spadło?
Tak. A teraz spójrz na mnie i pokaż widzom, która jest najładniejsza, którą będę nosił główkę.
Ach, jasne. Numer jeden.
Ta.
Numer dwa. I numer trzy.
Numer cztery.
O, numer cztery. <laughs> To jest spoko. Wygląda jak ogryzek.
I ostatnia, numer pięć.
Czy orzeszek. Też spoko. Ogryzek czy orzeszek? Teraz nie pamiętam, jak się nazywał. Ale pozdrawiam, mimo wszystko.
Chyba ogryzek.
Może i tak.
Mimo wszystko, widzowie, piszcie w komentarzach.
Dobra, a to jest... O! Cholera. Wow. Tego się nie spodziewałem.
A, wracamy na wyspę jeszcze raz. Jest wszędzie pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwila. jeden, dwa, trzy, tak. pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Coś się, coś się pogubiłem, coś się pogubiłem. Dobra. Nieważne, lecimy po świerkowe drewno. Mm, to było nasz też warp.
Ciemnodębowy chyba.
A, ciemny dom to był, tak?
Tak.
Dobra, to w takim razie... O, co to ktoś coś zostawił? Węgiel i patyki, zawsze coś. To jest świerk. To też. Ktoś brzuskę sobie... To jest... To jest akacja. To też. Tu brzuska. To jest świerk na sto procent. To jest sto procent świerk. O, tu jest ciemny dom. Może przerzucę sobie tutaj, żebym widział, ile go mam. Okej, ja go kopię się trochę wolniej. To nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Żebyśmy tylko zdążyli odbudować tę wyspę. Jak możliwie najszybciej. Dobra, tyle powinno mi wystarczyć, myślę. Wracamy na wyspę. Komenda.
A masz jeszcze kobla?
Menu. Na razie coś tam mi zostało. Stół. Przerabiamy na razie wszystko na deski. Jak będzie potrzeba, zawsze będzie można dokopać. Okej, tyle powinno wystarczyć. I teraz pomyślmy, jak to wyglądało poprzednio, bo coś słabo pamiętam. Wydaje mi się, że to właśnie na długość pięciu kratek było, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To było jako szóste, czy jako... A, nic się nie stanie, jak będzie delikatnie większe. Tak, trzy tutaj. Teraz tutaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No to jest sześć, to jest trochę przesada. To to skopiemy. Ale właśnie widzę, że bloki jak się wykopie, to już one nie wpadają do ekwipunku jak kiedyś. A to na pewno na minus.
Dalej, ale nie na wszystkie to działa.
A, te? A co na przykład to działa?
Tak.
Bo widzę, że na półpłytki nie.
Na kobel to... Znaczy to działa na wszystko, co jest na spawnach.
No, no, a, no spawn to tak.
Najwyraźniej, częściowo.
Ciekawe, dlaczego tak zrobili.
Tak.
Dobra, trzy tutaj. Raz, dwa.
Bo na przykład na pszenicę też to nie działa.
Nie wiem, tutaj dwa czy tutaj trzy? Zaraz sobie ogarniemy. O, na tym przykładzie. Raz, dwa. I teraz tutaj też. Raz, dwa. Nie, na dwa wystarczy, będzie bardziej okrągłe. Dobra, raz, dwa. I tutaj jeden cyk. I dobra. Tak to chyba, nie wiem, tak to wyglądało, czy nie? A, jest okej.
Już patrzę.
Nie ma tam znaczenia.
Chyba tak.
No, tak mniej więcej. Dobra.
Kobel dos... Aha, widzę, że nie brałeś moich rzeczy ze skrzynki, które za chwilę ci donoszę.
Raz, dwa. Nie, nie brałem. Okej. Tak tutaj. Teraz tu.
Szkoda tylko tych półpłytek, że tak spadają, ale nie chcę się po nie schylać, że tak powiem. Tutaj i teraz tak, tutaj raz, dwa, trzy. Super. Teraz tutaj szybko. O, co to? Co? Co dostałem? Co to jest? Jeszcze ciągu? Fajne, ale teraz nie za bardzo mi się przyda. Ale ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ciekawa mechanika na serwerze, nie powiem, nie powiem. Dobra. Trzy. Czyli tutaj jednak będą dwa. Czyli tutaj będzie jeden. Czyli tutaj będą dwa. Czyli to tutaj można skopać. Czy się tutaj na pewno nie pomyliłem. Musisz poczekać jeszcze czterdzieści trzy sekundy, ale na co? Ale na co? Ale na co? Nie wiem, o co chodzi. Okej, teraz tak. Aha. Oj. Hmm. Tak. C. C. Nie mogę postawić. Aha, już wiem dlaczego, już wiem dlaczego. O, dlatego, bo to jest jakby kratka tego całego zaorania, tak to się nazywa, ona jest jeden piksel niżej i dlatego nie mogę po prostu tego, o, postawić przed, przed sobą, bo w sobie postawił, jak to nie brzmi. Jest ten jeden piksel wyżej, bym po prostu w sobie postawił jakby tam blok, dlatego nie chciał się wziąć postawić, taka, taka sytuacja. Dobra, a tak to tu wygląda. No na razie to może zostać faremką, ale potem ją odseparujemy raczej gdzieś indziej, żeby tak nie, nie było blisko. No i dobra, udało się odbudować mniej więcej plus minus tą wyspę, tak jak była.
Tak, lasku nie będziemy musieli
Tylko tutaj tylko muszę jeszcze jakieś dokładki zrobić, to wiadomo, żeby móc te, jak to się nazywało? A, te schodki? Nie, płotki, płotki postawić, tak, płotki.
kopać ci ten dirt, abyś postawił kobla?
Możesz, możesz. E, I tak, lasku nie trzeba będzie robić, bo mamy tam ten warp. I mob grindera również nie trzeba będzie robić, jak ja kiedyś go robiłem na poprzedniej edycji. E, no bo jak jest tam, to tutaj nie będzie sensu. I też nie wiem, czy przypadkiem coś nie było mowy o tym, że nie można robić. E, nie można robić tych, e, jak to się nazywa? Mob grinderów właśnie. Regulamin. Miałem tam, ale ja wolę sobie, o tak, o jak on wysoko, tylko na niego zerknąć. Nie, chyba nie ma nic o tym, że nie mogę robić e, mob grinderów. Było tylko o tym, że nie mogę robić kaktusiarek i tych generatorów stone'a. Zakaz przeklinania oraz wyzywania. E, zagwiazdkowe słowa są liczone jako przekleństwo. Zagwiazdkowane. Zakaz reklamowania innych serwerów, kanałów YouTube, Discordów oraz stron internetowych. Zakaz spamowania na czacie, wiadomości o tej samej treści raz na minutę. E, przy małej ilości graczy dwadzieścia raz na pięć minut.
Zakaz podszywania się. Wróćmy do tego, to mnie ciekawi. Raz na minutę, przy małej ilości graczy raz na pięć minut. Jest mniej graczy na serwerze, czyli jest jakby mniejszy ruch na czacie, a jest większy cooldown wiadomości. To jest trochę takie dziwne, jak dla mnie, ale dobra. Zakaz handlowania własnością serwera. A, pominąłem to. Podawania danych osobowych, używania wspomagaczy, oszukiwania graczy oraz administracji, wykorzystywania błędów serwera, awczarek oraz kopalnia A F K, możliwości posiadania dwóch kont online, proszenia administratorów o itemki, administracja nie odpowiada za dodawanie osoby do wysp, zakaz handlowania własnością serwera, w tym kontaktami na realne pieniądze lub rzeczy, zakaz zabijania po T P A. Pełną wersję regulaminu znajdziesz na stronie. Właśnie ciekawe, że regulamin, ale są same zakazy, taka sytuacja. E, czyli nie ma. Kiedyś było, że nie można robić kaktusiarek ani generatorów, jeszcze na poprzedniej edycji. Jak się... Co to za dziura? Chciałem, żebym tam wpadł. E, czyli teraz nie ma nic o tym, że nie można robić, ale z tego co pamiętam, jak ostatnio grałem, jeszcze na tej pierwszej edycji Skyblocka, oj, weź się ugaś, bo... Okej. Jeszcze jak na poprzedniej edycji Skyblocka miałem okazję grać, to była taka sytuacja, że budowałem na pewno... O, osiemnaście graczy tylko? Na pewno yy, jest ta sytuacja wam znana, tak mi się wydaje. Jak budowałem Mob Grinder właśnie na poprzedniej edycji, on niestety nie działał. Z tego co się nie mylę, to chyba nie dało się go zrobić. A przynajmniej w oryginalnym opisie odcinka, jeszcze na starym kanale, miałem tak napisane, że takie rzeczy na serwerze nie działają, więc no chyba właśnie to miałem na myśli. Że zwyczajnie nie zrobię tego Mob Grindera. Dobra. Tu też jest dziura, widzę. Dobra, to już sam załatam. I teraz tak.
Tak.
Tutaj trzeba będzie płotki postawić.
I wygląda to nawet nieźle.
Tak. To jeszcze tylko do... Co jest? Jeszcze tylko dokończymy. Eee... Brakuje mi słowa. A.
A tak, a tą lawę i wodę to tak zostawiamy na środku.
Tą górną część wyspy. Na razie ta, potem się zobaczy. Eee... Chociaż rzeczywiście tak nie za bardzo. To się szybko trzeba będzie gdzieś przestawić. Ale ono nawet nie jest tutaj potrzebne, bo przecież jak mamy tamte warpy.
To co? Zamurowujemy ją?
E, wiesz, chyba ta, bo... No bo po co? Po co nam? Dobra. Ogarnijmy tylko to. No, nie wiem, czy pochodnie są potrzebne, skoro moby się tutaj raczej złe nie respią. A, ale tak, nie wiem, powiedzmy wizualnie, żeby jakoś to wyglądało.
Komendę A F K. A F K. Można, to trzeba tutaj kupić.
Tam zostawię. Aha, w ten sposób. Tą wodę zostawię, niech ścieka. Mm, o, ciemno, to dobrze, że zostawiam jednak te pochodnie. Tutaj jedna pochodnia. Tutaj będzie druga pochodnia. Tutaj będzie druga pochodnia. Jeszcze dokończmy ten płotek. A w tym celu będę potrzebował więcej ciemnego dębu. Oj, trochę go zbyt dużo wziąłem. Płotek widzę też trochę zbyt dużo zrobiłem. Jeszcze raz komenda craft. Um, płotki. Pyk, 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 pyk.
Powoli, ale nawet ładnie udało nam się odbudować tą zniszczoną już wyspę, która przypadła.
Zniszcz, zniszczona. Nie wiem, co zniszczono. No właśnie, co przypadło. Bardziej utracona by chyba bardziej a, pasowało, bo
Trafnie brzmiało.
ta, tak akurat żeśmy niezbyt wesoło trafili, że zdążyliśmy tylko trzy odcinki nagrać, ledwo co ogarnąć tę wyspę i od razu taka niespodzianka, że e, administracja serwera postanowiła postanowiła następną edycję serwera Skyblocka a, zrobić.
No najciekawsze, że pisze, że to jest dopiero pierwsza edycja Sanctum.
No ale trudno. No, no bo może chodzi o pierwszą edycję właśnie multiblocka, coś w tym stylu. No ale nieważne, udało nam się szybko ogarnąć. Mm, z powrotem to, co mieliśmy. Lasku nie będziemy drugi raz budować, bo jest zbędny. No chyba, że potem wizualnie jakieś drzewa tak się zasadzi, żeby jakoś to wyglądało. W sumie czemu nie?
Znajdź mnie.
Czemu nie? No czekaj, czekaj. To tu jesteś pode mną. Tu jesteś. O, a teraz gdzie jesteś? Bo coś ci nie widzę niestety. E, to jednak nie był dobry pomysł, bo wodę straciliśmy. Dobra, trudno. Pewnie ktoś tam da pożyczyć kiedyś w razie czego.
To bogatemu zabroni.
Dokładnie. Więc tak, y, odcinek już trochę trwa. Nam udało się odbudować przynajmniej tę najważniejszą część wyspy. No i myślę, że w następnym odcinku... O, czekaj, mam te tabliczki można jakoś postawić. A, co by napisać na tabliczce? Jakiś wzorek można? No, może być i taki. Plus, minus, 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 plus. A tutaj mogę się
Daj mi jedną tabliczkę do pisania.
podpisać, że to jest moja skrzynka, coś takiego, choć to nie ma żadnego znaczenia. I plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, blablabla. Dobra, i plus na końcu. No i super. Masz tabliczkę. Teraz ty postaw. Thanks. Będzie miniaturka.
Uwaga, chwila prawdy. Ja cię kręcę, no cudowne, nie? No po prostu jestem oszołomiony tym, co zauważyłem na tej tabliczce, nie? No wygląda to czadowo po prostu. Co, co, coś tam piszesz jeszcze, czy, czy, czy coś?
Tak.
A, bo teraz można... Aha! Farma Appa.
Zobacz.
Dobra, <laughs> to to...
Bo jestem Appa.
Ta, to to Appa pójdzie na miniaturkę dzisiaj. Farma Appa. Dobra. A nie, chwila. Nie zrobiłem F dwa, żeby zrobić screena. Okej, udało się. To co? To chyba nad takim przyjemnym akcentem możemy zakończyć. A do zobaczenia w następnym materiale na kanale. I cześć!